Przez ostatnie cztery lata Warszawa robiła to, co do niej należało, a teraz czas na Brukselę. To na polskiej wsi coraz bardziej powszechne przekonanie.
Pomoc rządowa w naszym kraju jest w porządku. Można się zastanowić nad tym, czy pomoc, jeżeli chodzi o Unię Europejską, środki Unii Europejskiej, czy ona jest na odpowiednim poziomie.
Teraz nasi rolnicy będą mieli w Brukseli swojego człowieka, który pomoże im w walce o zrównanie dopłat w Polsce i państwach zachodniej Europy. Według Jarosława Kaczyńskiego stanowisko unijnego komisarza do spraw rolnictwa to najważniejsza funkcja, jaką Polska dotąd uzyskała w Unii Europejskiej.
Nie przewodniczący Rady Europejskiej bez większych kompetencji, tylko właśnie komisarz, który dysponuje największymi pieniędzmi, największym budżetem. To jest to, to jest najważniejsze.
Janusz Wojciechowski został jednogłośnie zaakceptowany przez Parlament Europejski, choć opozycja nawet w dniu, w którym zapadła ta decyzja, nie dawała szans jego kandydaturze.
Dzisiaj definitywnie zakończy swoją karierę jako przyszły komisarz europejski.
Rolnicy dostrzegają też, że związani z opozycją samorządowcy opóźniają szacowanie szkód powstałych w wyniku suszy.
Pomoc w suszy jest super, pięknie, ładnie wszystko. Trochę czasowo to późnawo to trwa, to powinno być szybciej.
Mimo opieszałości w szacowaniu szkód, wypłaty rekompensat już ruszyły. Na konta rolników trafiło blisko sto milionów złotych. Łącznie rząd przeznaczył na to dwa i pół miliarda złotych.
Proszę, błagam, zakończmy te szacowania w gminach, bo czekają również środki wsparcia, które są rolnikom potrzebne. Nie kiedyś, one są potrzebne teraz.
W latach rządów P O i P S L likwidowano na wsiach połączenia kolejowe i autobusowe, zamykano szkoły, posterunki policji i placówki pocztowe.
My, ludzie, którzy mieszkamy na wsi, możemy mieć pretensje do polityków P S L-u, że pozwolili na to, żeby polska wieś i polska prowincja była w ten sposób niszczona.
Rząd Prawa i Sprawiedliwości przywraca połączenia autobusowe i kolejowe do mniejszych miejscowości i odtwarza posterunki policji. Dodatkowo pomaga samorządom w remontach i budowie dróg lokalnych. Wsłuchuje się też w takie głosy rolników.
Nasze produkty są bardzo tanie. Za nasze produkty ktoś nam decyduje cenę, a nie my sami ustalamy.
Odpowiedź to rolniczy handel detaliczny. Kwota, do której rolnicy mogą bez podatku i bez pośredników sprzedawać swoje produkty, wzrosła dwukrotnie.
Żeby skrócić drogę od pola do stołu, żeby konsument cieszył się wspaniałym, pysznym polskim jedzeniem, a rolnik żeby miał za to godziwą zapłatę.
Także dlatego na bazie Krajowej Spółki Cukrowej powstał Narodowy Holding Spożywczy.
Ta złodziejska prywatyzacja lat dziewięćdziesiątych, która sprawiła, że rolnicy zostali odsunięci od etapu przetwórstwa i handlu i stali się tylko producentami surowca, się kończy.
Polscy rolnicy dostają rządowe wsparcie w melioracji i nawadnianiu pól. Dofinansowano i umożliwiono szerszą działalność kołom gospodyń wiejskich.
Polska wieś najbardziej skorzystała też na programach społecznych rządu pięćset plus, wyprawce szkolnej czy wprowadzeniu emerytury dla matek, które wychowały co najmniej czworo dzieci. Prezes Prawa i Sprawiedliwości zwraca uwagę, że dziś dochód rozporządzalny na osobę na wsi niewiele odbiega od poziomu mieszkańców miast.
By trwała polska wieś, która jest wielkim zasobem nie tylko pracy, pracy na roli, żywności, ale jest także wielkim zasobem wartości. Wartości, na których opiera się nasza ojczyzna, polskiej tradycji.
Eksperci wskazują, że to Prawo i Sprawiedliwość jest obecnie główną siłą polityczną reprezentującą polską wieś.
Najbardziej atrakcyjny i najbardziej taki zasługujący na wsparcie z punktu widzenia rolników to jest program PiSu.
Prawo i Sprawiedliwość chce być partią polskiej wsi.
Damian Diaz, Wiadomości.